Dzień dobry. Dzień numer 3 w Juneau. Dziś troszeczkę się pokręcimy w większości samochodem. Pojeździmy i zobaczymy no mniejsze atrakcje, że tak się wyrażę. Takie, które można zobaczyć ewentualnie, kiedy się odpoczywa i nie ma większych planów. No dlatego będziemy więcej jeździć, a pochodziliśmy przez pierwsze 2 dni, jak sami wiecie. No i potrzeba trochę się zregenerować. Będą w miarę ciekawe rzeczy, jakkolwiek nie takie, które rozwalają łeb. O, tak się wyrażę. Także godzina jest 9:00. Startujemy dzisiaj bez pośpiechu. Przy okazji powiem tylko o naszym Airbnb czy Bookingu, bo ten domek jest wystawiony tak naprawdę wszędzie. Za tą cenę jest to chyba bardzo dobry deal, tak mi się wydaje. W zasadzie w centrum Juneau wszędzie jest bliziutko. Do downtown mamy dosłownie 10 minut, do lodowca Mendenhall, w którym już byliśmy, dokładnie 4. A cena za cały tydzień to $630, jakby się ktoś pytał. No i tyle. Spadamy. Pierwszą naszą atrakcją dzisiejszego dnia, dnia trzeciego w okolicach Juneau, znaczy w Juneau, przepraszam, to jest wszędzie Juneau. A dlaczego to podkreślam, że Juneau jest to drugie na liście miasteczko, miasto w całych Stanach Zjednoczonych pod względem powierzchni. Takie ciekawostki. Pierwsze 4 w ogóle miasteczka znajdują się na Alasce. Pierwsza jest Sitka, a trzecie jest bodajże Wrangler, a czwarte chyba Fairbanks albo Anchorage, nie pamiętam już tego. W każdym razie pierwsze 4. A numer 2 na tej liście pod względem powierzchni to jest Juneau. I o co chodzi? Idziemy do kapliczki Świętej Teresy. Nie żeby się pomodlić, bo mi już żadna modlitwa nie pomoże, ale budyneczek jest bardzo ciekawy. Jest to dość historyczne miejsce. Kapliczka ma prawie 100 lat i warta jest na pewno zobaczenia. Poza tym okolica, w jakiej jest położona, widzicie sami. Nie będę komentował. Z parkingu do właśnie tego uroczego miejsca, jakim jest kapliczka, prowadzi bardzo króciutki szlak. Nawet nie powiedziałbym to szlak, po prostu jakiś deptak, chodnik.
200 metrów. Ja już przed sobą widzę właśnie i zaraz zobaczycie również wy. Bardzo urocze miejsce, bardzo ciekawe, bardzo ładne. Myślę, że warto się tutaj zatrzymać. Ok, do kapliczki przejdziemy za chwilę. A w tym momencie to jest widok właśnie no, spod samej kaplicy i nie wiem, czy było widać, ale właśnie wyskoczył wieloryb. Te łodzie, co widzicie, trzy, właśnie mają tour na whale watching i taplają się wieloryby, nie powiem, że nie, chociaż słabo je widać, bo są no, troszeczkę dalej, ale są. Kapliczkę potraktowaliśmy w ramach ciekawostki oczywiście. Myślę, że warto było przyjechać i zatrzymać się właśnie w tym miejscu na moment, a my udajemy się jeszcze dalej na północ, na koniec drogi, bo Juneau jest jedyną stolicą amerykańskiego stanu, do którego nie da się dojechać. Jechaliśmy tutaj z nadzieją, że zobaczymy jakieś miśki i łosie. Na razie nic takiego się nie wydarzyło poza świstakiem, który siedział przy kapliczce, pewnie się modlił za nas i nie tylko. Ale uważamy, cały czas trzeba uważać na drodze, bo no tutaj ludzi już nie ma, więc oczywiście dzika zwierzyna może się pojawić w każdym momencie, no i trzeba uważać. Dojechali do końca drogi z jednej strony, Juneau, na północy. Tak właśnie ona wygląda. Dalej już nie pojedziemy. Może się przejdziemy. Zobaczymy, co tam jeszcze można zobaczyć, ale tak wygląda koniec. Tutaj już jest znak, że auta nie mogą wjeżdżać, że to jest prywatna posiadłość, ale wygląda na to, że można tutaj robić na przykład rozbić namiot i nocować, bo jest parę namiotów. Tam koleś właśnie rozpalił grilla za mną. Przede mną jest jeden namiot, tam też jakieś auto. Nie wiem, jak to można zarezerwować, bo pewnie można, bo to jest prywatna posiadłość, tak jak wspomniałem, ale miejsce wygląda bardzo ładnie. No i tak jak mówię, jesteśmy już na samym końcu. Tutaj już dalej nie pojedziemy.
Właśnie tak sobie jeżdżąc, jeden z naszych następnych stopów to plaża. No plaża jest kamienista, albo tam jest, widzę, taki, powiedzmy, że żwir. To wszystko, ale widoczek <laughs> jest bardzo ładnie, prawda? To chyba dość rzadki widok przy drodze, bo ja nie spodziewałem się czegoś takiego, ale tutaj jest postawiony wrak i zaraz zobaczymy, co tu się stało. Podejrzewam, że kilka ofiar, ale no nie widziałem nigdy czegoś takiego przy drodze, więc sam jestem ciekaw, co tutaj się wydarzyło. No widok raczej, którego nie chcemy oglądać na Alasce, ale właśnie też dochodzi do takich scen. No w tym wypadku oczywiście zginęli ludzie. My wolimy patrzeć w drugą stronę i oglądać widoki, po które tu przyjechaliśmy. Wracamy powoli w kierunku miasta, czy miasteczka, jak to woli, bo Juneau ma niewiele ponad 30 tysięcy mieszkańców. Komary nas tu zjedzą żywcem. Podobno jak się idzie 3 mile na godzinę, to one nas nie dogonią. Nie wiem, ile idziemy w tym momencie, z jaką prędkością, ale ciągle są tutaj. W ramach dzisiejszego rozruchu mega hike. Zaczynamy tutaj, idziemy tu i wracamy tą samą drogą. Całe 2 mile do zrobienia, bardzo prosto i akurat na nasze dzisiejsze nogi.
I w zasadzie to już koniec szlaku. Przeszliśmy milę i 1/10, a w niecałe 30 minut naprawdę lekko, łatwo i przyjemnie. Natomiast widoków brakuje tutaj, bo wszystko zasłaniają drzewa. Jeżeli chcecie pstryknąć taką oto foteczkę piękną, to wystarczy zatrzymać się na parkingu. Tak naprawdę to ten szlak chyba mogę polecić tylko na poranny rozruch i to najlepiej z kubkiem kawy, bo zupełnie nic ciekawego. Tą foteczkę, którą Wam pokazywałem, można centralnie zrobić właśnie z tego miejsca, z parkingu. My zrobiliśmy to na odwrót niestety. Teraz jedziemy na kawę i udajemy się do miejsca zwanego Koppa. Ma bardzo dobre recenzje, więc zamierzam coś o tym powiedzieć. Jeżeli będzie dobre i polecam, to na pewno o tym powiem parę słów. A na parkingu tutaj jeszcze <laughs> taka ciekawostka. Na Alasce jest dość dużo tego typu wraków. O, tak to powiem. Sami popatrzcie, co tutaj stoi. Muszę przyznać, że kawa jest znakomita i podawana w bardzo ładnych kubkach. Albo filiżankach. O, filiżanki, nie kubki, ale znakomita. Także to mogę śmiało polecić tutaj. Jest dużo rzeczy, które mi się nie podoba. Jest zbyt kolorowo na przykład. O. <laughs> Ale jedzenie było ok. Znaczy na razie połowę zjedliśmy. Ale kawa jest znakomita. Zaraz spadamy do zachodniej części Juneau. Przejedziemy po raz pierwszy mostem, jedynym mostem, który łączy właśnie obie części stolicy Alaski. Dziś pogoda już bardziej barowa, ale jeszcze nas stać na jeden jakiś krótki hike. Nazywa się to Treadwell Mines, tak mi się wydaje. 2 mile kółeczko. Jesteśmy po przeciwnej stronie Juneau, na zachodniej właśnie stronie. Później Wam pokażę, gdzie byliśmy wczoraj. No wysokość robi wrażenie. A na razie idziemy w kierunku ruin. Tam się znajdują pozostałości po jakichś kopalniach i nie tylko. No jeśli to jest pozostałość po starej kopalni, to oczywiście nie może zabraknąć wagoników, szyn, torów. Są tu jakieś pełno metali, nie wiem nawet do czego to służy. No muszę przyznać, że takich wodospadów w okolicy Juneau jest naprawdę dużo. A jest 9 czerwca, no i śnieg, którego leży w górach, na szczytach jeszcze mnóstwo, po prostu topnieje i efektem są tego typu wodospady, które naprawdę ładnie wyglądają. Tak naprawdę ta ścieżka, która prowadzi do wodospadu, nie jest nawet uwzględniona w aplikacji All Trails. Nie wiem czemu. A Nie mam pojęcia, dlaczego się tak stało. Tam oczywiście druga klasa, nie kupili biletów. Wystarczy się lekko wydrapać. Tam ogrodzone, żeby nie mieć dobrego widoku. Natomiast tutaj jest tak. Z ciekawszych wiadomości mogę dodać to, że w miejscu, w którym byliśmy i widzieliśmy wodospad, zresztą całkiem ładny, poniżej znajdowały się szyby kopalni. Stamtąd wyciągano złoto i co ciekawe, co najciekawsze, otwarcie tej kopalni jest datowane na rok 1881, czyli rok po tym, jak oficjalnie powstało Juneau. Ciągle znajdujemy się właśnie na szlaku Treadwell Mines i jest jeden budynek, który wygląda na to, że jest w trakcie odrestaurowywania. Sam budynek okazuje się swego rodzaju muzeum. Wstęp jest bezpłatny i w środku można dowiedzieć się bardzo dużo na temat historii tego miejsca. Sam szlak nie zrobił na mnie żadnego wrażenia, no poza wodospadem i zalanymi szybami. Natomiast jeżeli ktoś lubi historię, warto zapoznać się właśnie z historią tych kopalni. Widok z perspektywy zachodniej części, tak najlepiej powiem, Juneau, Mount Roberts, Gastineau Peak, w oddali miasto i cruzy. Teraz Wam chciałem powiedzieć jedną ciekawą rzecz. Znajdujemy się dokładnie naprzeciwko góry, z którą wczoraj walczyliśmy. Jak widzicie, tam w oddali, może gdzieś, chyba tutaj, o, jest właśnie kolejka linowa, z której zjeżdżaliśmy na dół. Natomiast my szliśmy cały, cały czas do góry i wylądowaliśmy no prawie na samym szczycie, jak wiecie. Tam już naprawdę nie dało się za bardzo przejść, ale macie teraz porównanie, jak to jest wysoko. Tyle nam się udało zrobić i to był naprawdę bardzo dobry hike, więc polecam. Mount Roberts jest tutaj bodajże, tak mi się wydaje. No już dla nas było za daleko. Niestety no, troszeczkę za dużo śniegu jeszcze o tej porze roku. No i tyle, ale i tak jesteśmy zadowoleni z tego, co zrobiliśmy. No cóż, ten szlak tak za bardzo bez historii. Źle się trochę wyraziłem, mówiąc o tym szlaku bez historii. Po prostu chodziło mi o to, że nie ma tak spektakularnych widoków. No i idzie się też tak jak na spacerze, powiedziałbym. Ale mówię, to dzień odpoczynku dla nas jeszcze się nie skończył, bo dzień tutaj jest długi. W momencie, w którym my jesteśmy, czyli w czerwcu od 6 do 20, to są tak naprawdę najdłuższe dni w roku, bo najdłuższy dzień w roku przypada 21, czyli dzień po tym, jak stąd wylatujemy.
Właśnie na przeciwległym brzegu parkują i dokują, powiedziałbym, że największe cruise'y pasażerskie świata, ale w tym momencie dwa po lewej stronie i po prawej, które wydają się bardzo duże, nie są nawet w pierwszej dwudziestce największych w tym momencie, a co dopiero ten, który jest w środku, który wydaje się bardzo śmieszny w porównaniu do Quantum of Seas i Princess Cruises, odpowiednio po lewej i prawej stronie. A dokładnie tam znajduje się downtown, ścisłe downtown Juneau. No i wszyscy turyści pierwsze co po zejściu ze statków uderzają właśnie tam. Także tłok jest niesamowity w ciągu dnia i trzeba na to zwrócić uwagę. Miejsce, w którym znaleźliśmy się właśnie teraz, znajduje się dosłownie przy samym moście. Humbak został postawiony tutaj w roku 2009 na cześć tego, że była to rocznica, 50. rocznica dołączenia Alaski do Stanów Zjednoczonych. Jako 49. oczywiście stan. Miejsce pod statuą humbaka, albo jak kto woli wieloryba, wydaje się naprawdę dobrym miejscem do zobaczenia właśnie w wodzie, w Gastineau Channel, właśnie wielorybów, bo nie jest ich sporo, ale wyskakują i robi to naprawdę fajne wrażenie. Także to miejsce szczerze polecam posiedzieć, poćwiczyć cierpliwość, bo co jakiś czas pojawiają się na powierzchni. Kończymy już powoli trzeci dzień w Juneau. No i oczywiście jest piątek wieczorem, więc nie wypada nie zajść na jednego. Pierwszy bar, jaki polecamy albo nie polecamy, zobaczymy. W każdym razie muzyka jest na żywo i drinki są bardzo dobre. To Crystal Saloon. A potem zobaczymy. Dzień jest długi, a noc krótka jeszcze. Jak zapewne już się przyzwyczajacie, zwiedzamy nie tylko szlaki, nie tylko parki narodowe, ale też bary, restauracje i tego typu miejsca. Piątek wieczorem Park Narodowy wszędzie był zamknięty, więc uciekamy do baru numer 2. Był Crystal Saloon, który... A może wstąpimy jeszcze raz kiedy indziej, bo ma zadatki na fajny bar, muzyka była na żywo. Jeżeli chodzi o drinki, też bardzo dobre, natomiast nie dopisuje publika. Jesteśmy w knajpie numer 2, która nazywa się Narrow, The Narrow. Wygląda to dużo lepiej, przy barze w zasadzie nie da się usiąść. Czekamy, recenzję wystawię później, czy tak, czy nie. I tyle.